Schodziłem z lewej strony. Gdyby poczekał jeszcze, aż sobie wywalczy lepszą pozycję, wtedy mógłby tą piłkę dopiero zagrywać.
Spójrzmy, Wilk przegrał akcję do prawej strony. Peszko! Peszko gol! 52 minuta! W zeszłym sezonie dał wygraną 2-1, a dziś daje gola na 1-0.
Podobna sytuacja, właściwie bliźniaczo podobna sprzed chwili, gdzie miała Lechia Gdańsk, z tym, że Peszko był tutaj przed obrońcą. Peszko mógł taką piłkę dostać. Właściwie początek tej drugiej połowy to była walka w dwa ognie. Kto kogo właściwie znokautuje. I tutaj właśnie było, zobaczmy, przewaga piłkarzy Lecha Poznań, właściwie równowaga i umiejętne dogranie tej piłki do Peszki.
Brawa dla Rudnevsa za to, że grało tę górną piłkę z Korzansem, za to, że przedłużył tę akcję Lecha. Bez tej walki o piłkę.